Planujesz wakacje kamperem w Chorwacji z rodziną? Zobacz, ile naprawdę kosztują kempingi 2+2 w 2025 roku. Kamp Cikat, Mali Lošinj z prądem i wodą. Czerwiec 75 do 85 euro, lipiec 100 do 115, sierpień 120 euro plus. Premium nad samym morzem do 150 euro plus. Camping Park Soline, Biograd na Moru. Czerwiec 60 do 70 euro. Szczyt sezonu 90 do 110 euro. Camping Straszko, Wyspa Pag. Czerwiec 70 do 85 euro. Lipiec, sierpień 110 do 130 euro. Full komfort plus świetna lokalizacja. Camping Zaton Zadar. Idealny dla rodzin. Sezon 95 do 130 euro. Poza sezonem 60 do 80 euro. Baseny, animacje, place zabaw. Dzieci go kochają. Mniejsze, rodzinne kempingi. Czerwiec, wrzesień 50 do 65 euro. Szczyt sezonu 70 do 90 euro. Często bez rezerwacji i taniej niż w resortach. Podsumowując, najtaniej czerwiec i wrzesień, najdrożej lipiec, sierpień, nawet 150 euro za noc.